Kółko podporowe z napędem elektrycznym do przyczepy kempingowej. A więc zamiast tego mechanicznego kółka będziemy montować teraz takie. A więc zamontowaliśmy kółko w starym miejscu podpory. Tu jest kabel zasilający podłączony do akumulatora. Tu mamy rączkę sterującą tym. Też ona jest podpięta z tej strony. Tu mamy włącznik. Małym mankamentem jest to, że w oryginalnym mocowaniu mamy ograniczony skręt. Tą stronę możemy na maksa skręcać, a w drugą stronę w tym momencie kółko względem przyczepy mało co skręca. Popatrzcie, jaki kąt mamy teraz, a jaki teraz. Czyli musimy ten dyszel sterujący tą rączkę przerobić, bo nam tutaj opiera. Znowuż jak zamontujemy to z tej strony na zewnątrz, w drugą stronę będziemy mieli podobną sytuację. A więc uruchamiamy. Guziki mamy tu. Próba. Zobaczymy, jak sobie po trawie poradzi.
Zjechaliśmy z kostki na trawę. Mamy leciutką górkę, no ale chciałem zobaczyć, jak tutaj przyczepa jest na trawie i jak kółko sobie po trawie będzie radziło. Także wskakujemy z powrotem na kostkę. O! I mamy problem. Pierwsza próba wyjścia z tej opresji. Wziąłem jakąś sklejkę. Będę próbował samemu to wepchnąć pod koło. Nic. Podniesiemy przyczepę i podłożymy to pod kółko. Dobrze, przyczepa ma nóżki. Mogę się poratować nóżkami. Wejść dalej sam z tej opresji. Aha. Ślizga się. Według mnie takie kółko nie nadaje się do przyczepy kempingowej. Jak mówiłem, już mamy bardzo małą góreczkę. Nawet konkretnego krawężnika jeszcze nie zaliczyliśmy to. Samemu nie ma opcji tego ruszenia. Pchałem, włączałem napęd, kółko się ślizga dalej.
Najgorsze, że teraz 2-3 osoby i tak się nie przepcha tego, bo kółko nie ma wolnego biegu. Czyli jest cały czas zblokowane, stoi w miejscu na unieruchomionym napędzie. Czyli by trzeba było jeszcze 2-3 osoby do pchania i jedna osoba musiała włączać napęd. Co wy sądzicie o tego typu napędzie? Piszcie w komentarzach, czy ktoś już miał coś takiego i czy to w ogóle ma sens montowanie takiego czegoś do przyczep kempingowych czy jakichkolwiek innych przyczep.